Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kirito, a to już drugi pełnoprawny odcinek z Dark Souls. Jak wiecie, w poprzednim odcinku przeszliśmy przez cały Azyl Nieumarły oraz w poprzednim takim półtorowym odcinku zdobyliśmy jedną z potężniejszych broni w grze, z której nie będziemy używać na początek. A w tym momencie będziemy przemierzać kaplicę Firelink oraz przeszukiwać ukrytych skarbów oraz być może dojdziemy do drugiego bossa. A na początek może porozmawiajmy z tym typem tutaj.
Well, what do we have here? You must be a new arrival. Let me guess. Fate of the undead, right? Well, you're not the first, but there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now. <sighs> Well, since you're here, let me help you out. There are actually two bells of awakening. One's up above in the undead church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blighttown. Ring them both, and something happens. Brilliant, right? Not much to go on, but I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead. <laughs>
Dokładnie, i on nam tutaj powiedział bardzo istotną rzecz. Otóż ten dzwon przebudzenia, o którym mówił nam rycerz w poprzednim odcinku, to właśnie w nim mamy zabić i okazuje się, że są dwa. Jeden będzie gdzieś tam w tych okolicach tamtej wieży, o ile dobrze, że tak powiem, intuicja mnie nie myli, a drugi znajdziemy pod ziemią. Oczywiście tutaj jest fabuła i jest dosyć istotna, ale łatwo ją przeoczyć. Więc powiedzcie, czy chcecie, żebym rozmawiał z tymi NPC-tami, jakoś się w nią zagłębiał, czy po prostu wolicie, żebym po prostu przechodził grę, tak? I komentował na bieżąco. A tutaj już mamy pierwszy skarb, czyli człowieczeństwo. A, i też możecie się zdziwić, czemu mam 11 estusów, a nie 10. Otóż w poprzednim odcinku, tym półtorowym, przez długie stanie przy ognisku dostałem jeszcze jednego dodatkowego estusa. Jest to tam nagrane, więc możecie to zauważyć tam, więc jeżeli chcecie, to możecie się cofnąć do poprzedniego półtorowego odcinka i no zobaczyć to. A tutaj jest kolejna osoba, z którą porozmawiajmy.
Hello there. I believe we are not acquainted. I am Petrus of Thorolund. Have you business with us? If not, I prefer to keep a distance, if possible.
Może i mówi to, co mówi, ale jeżeli spróbujemy z nim porozmawiać jeszcze raz.
Hello there. I realize that I have requested that we retain our distance, but I also want you to know that it is not meant in ill will. Here, take this as a token of peace. No, go ahead. It's for you.
Dostaję miedzianą monetę.
Oh my, you again. Oh, I know. How about this? I have to await my companions here anyway. So what if I were to teach you some miracles? Would that please you?
No, powiedzmy twierdząco, bo może nie jestem żadnym mnichem ani czarodziejem, żeby używać cudów, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, no, że tak powiem, żyć z tymi NPC-tami w pokoju.
Very well. Then first, a covenant with the gods.
Dołączę póki co do przymierza. Dokładnie tak to wygląda.
Now let me share my miracles. Only their ultimate effectiveness will be determined by your efforts and your faith.
Właśnie, wiara jest w tej grze też statystyką, która sprawia, że która jest bardziej istotna właśnie dla tych, że tak powiem, mnichów niż dla mojej klasy, czyli odkrywcy. I widzicie, możemy się nauczyć gestu, możemy też od niego kupować przedmioty. Jak widzicie, tutaj są różne cuda. O i widzicie, tutaj też dobre, że tak powiem, dobrze ukazane, że to jest klasa dla mnicha, ponieważ można kupić te talizmany.
Come again. The effectiveness of the
Dobrze. Także teraz podejdźmy tutaj, bo tutaj są kolejne skarby ciekawe. Między innymi tutaj. O właśnie. Już się bałem, że gdzieś źle spadłem, a jednak dobrze. Widzicie, mamy tutaj kufry. A w nich skarby. Pęknięta czerwona sfera oka. Za chwilę wyjaśnię, co wszystkie te przedmioty robią. Mongesztani talizman. Kość wiodąca do domu. Przedmiot, przy którym sfailowałem w poprzednim odcinku i nie wziąłem go na wyprawę. Talizman Lloyda. Dobra, teraz powiedzmy sobie, co robią poszczególne z tych przedmiotów. Pęknięta czerwona sfera oka. Zaatakuj inny świat. Otóż ona sprawia, że możemy zaatakować świat innego gracza, który aktualnie gra w Dark Souls i się z nim zmierzyć. Talizman Lloyda nie pozwala na odnawianie Estusem na ograniczonym obszarze. No, czyli taki jakby kolejny Dark Souls na hard mode. Kość wiodąca do domu. Wróć do ostatniego ogniska, przy którym udało ci się odpocząć. No, czyli po prostu taki powrót jakby, tak? Używamy kości i wracamy do ostatniego ogniska, przy którym, że tak powiem, przycupnęliśmy. Człowieczeństwo. Użyj, by zyskać jeden punkt człowieczeństwa. Znacząco przywrócić PZ. Otóż to jest bardzo ciekawa rzecz z tym człowieczeństwem, ale użyję go później, ponieważ no teraz mi się nie przyda za bardzo.
I też może dopowiem jedną rzecz, jeżeli chodzi o tamtego rycerza z poprzedniego odcinka, bo nie wspomniałem o jednej rzeczy. Otóż jeżeli wrócimy do tamtego azylu, to on tam wciąż będzie, tylko że już nie będzie jako żywa istota, tylko będziemy musieli się z nim zmierzyć jako pusty. Nie jest jakimś żadnym bossem, bardziej mini-bossem, ale mam nadzieję, że teraz przynajmniej wytłumaczyłem wszystko, jeżeli chodzi o tą postać. Kliknij przed tymi szkieletami, bo mimo że są niskopoziomowymi postaciami, to na samym początku potrafią takie szkody wyrządzić, że o Boże. Prawda. Jeżeli też tutaj trik, że jeżeli podejdziemy do ogniska, uda nam się przy nim przesunąć i odpocząć, szkielety nie dojdą do nas, ponieważ wróciły do swojej początkowej lokacji. I jeżeli spytacie się, kim są te przezroczyste istoty, to są po prostu inni gracze, którzy aktualnie grają w Dark Souls. Dobrze, ale teraz już powróćmy do naszego tak jakby pierwszego celu na ten odcinek, czyli przejście drogi. I tutaj już mamy, jak widzicie, pierwsze trudności, czyli duże stado przeciwników. Backstab. Jeżeli chcecie ode mnie jakąś radę na tych przeciwników z tarczami, bo oni często blokują, Boże, to polecam wam jak najbardziej krążyć wokół niego, czekać na dobrą okazję i po prostu dźgnąć go w plecy. Najprościej rzecz ujmując. Nie wiem, ile ten odcinek będzie wynosił, więc w razie czego podzielę go na dwa party. U, nie! Dobra! To był bardzo duży fart, powiem szczerze, bo już byłem przygotowany, że spadnę. A tutaj, jak widzicie, też jest kolejny ukryty skarb, którego możemy podnieść. Pierścień ofiary. Otóż co robi ten pierścień? Nie tracisz nic po śmierci, lecz pierścień się rozpada, czyli to jest pierścień jednorazowego użytku, pozwala nam nie tracić dusz ani niczego istotnego, tak? Nawet chyba niweluje klątwę, z tego co wiem, ale to się dowiemy ewentualnie później. Jakoś nigdy za specjalnie z niego nie korzystałem, więc wiecie. Bazuję tylko na opisach i z tego co wiem z własnego doświadczenia. Teraz weźmiemy Estusa, żeby droga nie była taka ciężka. Dobra. Kolejny skarb. Co tym razem znajdziemy tutaj? Duża, duża zaginiona dusza nieumarłego. Po prostu. Już mi zaczął język plątać. Szczury. Też jeden z trudniejszych przeciwników na początek. Jestem ciekawy ragdole jak się je pokona. Zobaczcie.
To mieliśmy przejście, ale jest póki co zablokowane, więc no nie uda nam się. Zapomniałem wspomnieć w poprzednim odcinku, że ta gra jest pełna skrótów, czyli no po prostu jeżeli na przykład przebyliście drugą drogę i jeżeli zginiecie i wrócicie do ostatniego ogniska, nie chce wam się takiej drogi przemierzać. O właśnie. Bardziej też na tych przeciwników na początkowych levelach, gdyż jak widzicie, jeżeli wpadną w taki jakby amok, mogą was bardzo, bardzo uszkodzić, że tak to ujmę. Oczywiście kolejny zapalony tymi bombami. O, jak widzicie, białe światło to jest tak jakby fog, czyli że jeżeli przez nie przejdziemy i na przykład ostanie się, czyli nie będzie, czyli na przykład zniknie tak jak teraz, to mogą nas dosięgnąć przeciwnicy, ale jeżeli na przykład jest taki fog, który się odnawia jakby, to taki dusza zaginionego nieumarłego, <laughs> to wtedy ci przeciwnicy nie mogą nas dosięgnąć. To jest takie często zabezpieczenie przy walce z bossami. Oho. No cześć. <laughs> Oczywiście Dark Souls też nie uważam się jakimś ekspertem, więc nie dziwcie się, jeżeli w tym gameplayu będę jakoś nobił, czyli na przykład, wiecie, pomylę jakąś rzecz, albo nie wiem, albo będę często ginął, bo wiecie, Dark Souls to jest jednak gra wymagająca też dużego skilla, a ja się za bardzo skillu Dark Souls, że tak powiem, no nie czuję się żadnym ekspertem, więc też nie mam aż tak dużego skilla, jak sądzę, że powinienem mieć do tej gry. Tak najprościej to tą rzecz ujmę. Aha, pierwszy powodnik przeciwnicy z lancami. Oni często blokują, więc polecam wam ich tak obejść jakoś. Oni często atakują tylko wtedy, gdy my atakujemy, czyli blokują nasz atak i atakują. Jaką ja mam na nich taktykę? Krążymy wokół nich, czekamy na dogodną okazję. Taką jak ta. Idziemy za nimi i backstabujemy ich. To jest najskuteczniejsza taktyka. No. Idziemy sobie tutaj, bo jest jedno fajne ukryte miejsce. O właśnie. Handlarz.
Well now, you seem to have your wits about you, hmm? Then you are a welcome customer. I trade for souls. Everything's for sale. <laughs>
Nie powiem, on jest trochę creepy mimo wszystko. Dobra. Widzicie, mam tutaj dużo rzeczy do kupienia. Ale mnie interesuje otóż jedna bardzo ważna rzecz, przynajmniej dla mnie na początek. Krótki łuk. A i chyba... No możemy kupić sobie 10 strzał. Póki co niech będzie tyle.
Thank you kindly. <laughs>
Bo dzięki temu zdobędę drugą ukrytą broń, która też może nam ułatwić w jakiś sposób grę, ale myślę, że to bardziej będzie taka ciekawostka dla was, bo oczywiście nie będę z tej broni korzystał. Może w jakichś, nie wiem, ekstremalnych przypadkach, ale raczej będę polegał na broni, którą zdobyliśmy w poprzednim odcinku.
Takim dopełniającym. Weźmy sobie tutaj. Tutaj mamy skarb, o, w tym miejscu. Jeżeli widzicie... A nie, to jeszcze nie tutaj. Pomyliłem lokację, bo chciałem wam coś pokazać, ale niestety to nie jest tutaj aktualnie jeszcze. Oczywiście też fajną rzeczą w Dark Soulsach jest to, że we wszystkich miejscach, które widzimy, da się do nich udać w jakikolwiek sposób. Widzieliście tamten spadek tam, o, przy tej wieży, gdzie byłem po jeden skarb. Dalej możemy tam pójść, mimo wszystko, do tamtej lokacji na dole. Ale to najpierw musimy, tak powiem, wykazać się dobrą obeznaniem w terenie i tam w ogóle dojść. Co na pewno zrobimy. Bez skojarzeń. Dobra. I powinienem tam w tym momencie użyć człowieczeństwa, ale nie chcę tego robić póki co, ponieważ to nie jest to nam potrzebne. Ale co daje nam człowieczeństwo? Jak widzicie, no, nasza postać wygląda jak wygląda, ale dzięki człowieczeństwu możemy się odmienić na powrót w człowieka. Więc jak wiecie, nasza postać jest nosicielem przeklętego znaku, przez co no wygląda jak wygląda, ale dzięki człowieczeństwu może wrócić do tego wyglądu, jaki znamy z kreatora postaci dla niej. Oho. Mini pułapka, jak ja to lubię często nazywać. Dobra. Czarna bomba zapalająca. Przyda się, szczególnie na pierwszego bossa. Krótki miecz. Mam póki co bułat, więc nie jest mi aż tak potrzebny. Jeżeli pytacie, czy na przykład, nie wiem, po Dark Souls będę chciał rozpocząć jakąś serię z Dark Souls 2, Dark Souls 3 i tak dalej. Na przykład, nie wiem, też Sekiro, bo to też jest gra od twórców Dark Souls, nie zapominajmy o tym. To nie wiem, zależy jak ta seria się przyjmie. Jeżeli dobrze się przyjmie, myślę, że jak najbardziej będziemy mogli kiedyś ograć kolejne części, ale czy Dark Souls 2 to szczerze nie wiem, bo, że tak powiem, ta gra póki co jest dla mnie trochę no zbyt trudna i póki co wciąż ją ogrywam, a chcę, żebyście dostawali rzetelne materiały i nie w takich, których gubię się co trzeba robić i ginę co chwila, tak? Żeby wam się to jak najlepiej oglądało. Może to główny klucz. No właśnie. I dzięki temu darowi mogliśmy się tutaj dostać. Inaczej jeszcze musielibyśmy kupić tamten Klucz do rezydencji od tamtego sprzedawcy. Jak widzicie, on tam nam proponował taki przedmiot, ale dzięki głównemu kluczowi nie musieliśmy tego robić. Dobra. Tutaj zrobiłem trochę głupi błąd, ponieważ poszedłem na zbyt dużą ilość przeciwników na raz. Aha, tutaj już jeden niezaspokojony. Dobra, kolejny. Nie. I powiedzcie mi też, jakie odcinki wolicie. Krótsze, a bardziej rzetelne, czyli na przykład nie będzie się zagłębiał aż tak w eksplorację i opowiadanie ciekawostek oraz... Znaczy nie no, może opowiadanie ciekawostek będziemy mogli się zagłębić, ale na przykład, nie wiem, takie jakby rozmawianie z NPC-tami i tak dalej. Powiedzcie, czy wam się podobało oglądanie czegoś takiego i poznawanie trochę tej fabuły Dark Souls. Przynajmniej się trzeba też dużo domyślać. Czy po prostu wolicie takie odcinki jak, że tak powiem, w stylu tego drugiego, Boże, drugiego, pierwszego, bo teraz nagrywam drugi. Dobra. Ja tego gościa na póki co ominę, bo nie chcę mi się z nim aż tak męczyć. Tutaj widzimy gościa, który nas ostrzeliwał strzałami. O, dzień dobry. Na razie. I tutaj przypomnienie z pierwszego odcinka. Paląca się beczka. Dobrze. Póki co może wam się wydać, że Dark Souls jest taką grą liniową, bo idę po z góry wyznaczonej ścieżce oraz no nie mam za dużo opcji do eksploracji. Powiem wam, że może to się wydać tylko na początek, ponieważ po tym będziemy mieli bardzo dużo opcji. A tutaj jest już nasz pierwszy poważniejszy boss. A jaki to się za chwilę przekonacie, tylko póki co wolę sobie oczyścić, żeby nie mieć problemu z nim aż takiego. O właśnie, o tym problemie mówiłem. Dobrze. Przygotujmy sobie wszystko, żeby nie popełnić żadnego błędu i pokonać go za pierwszym razem. Oczywiście ta czarna bomba zapalająca, jak możecie przewidywać, może nam pomóc z tym bossem bardzo. O właśnie, nasz pierwszy poważniejszy boss. Demon Tartarus. Taurus, przepraszam.
Powiem wam tutaj pierwszą ciekawostkę. To jest ostatni boss oprócz demona z azylu, na którego możemy naskoczyć i zadać mu dużo obrażenia na początku walki. Też jakbyśmy za dużo zwlekali, ten boss mógłby się do nas dostać. Ale jak widzicie, jest o wiele szybszy od demona z azylu. Tutaj ciekawostka, można go stąd rzucić, tylko że niestety nie wiem, jak się to wykonuje. Przez co no nie pokażę wam tego niestety, bo sam nie znam tej taktyki, tak? Dobra, szybko, szybko. Może nawet skoczę na nim, bo mam zamiar tutaj użyć Estusu. Walka z nim jest, jak już widzicie, bardziej wymagająca. Ale to nie zmienia faktu, że będę próbował go pokonać za pierwszym razem. Oho. Widzicie, to nie jest takie proste, ponieważ jako odkrywca mam mało pancerza dosyć. Dobra. Szybko. Chyba mimo wszystko walka jest trochę stresująca z nim. Jest! Dobra, udało się. Mamy drugiego bossa pokonanego. Zwycięstwo jest nasze. Ale myślę, że ja będę kończył w tym momencie. I otóż dalszą eksploracją zajmiemy się w następnym odcinku, także ja się z wami Kirito. No i oczywiście w następnym odcinku będziemy dalej eksplorować tą całą lokalizację. Oraz dojdziemy do następnego ogniska i prawdopodobnie pokażę wam kolejnych bossów, ponieważ będziemy już mieli do wyboru. Także żegnam się z wami, no i do następnego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć!